Pilnujesz? Będą petardy? Słyszysz, jak Audi chodzi? Kle, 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 kle. Audi jak chodzi, kle, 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 to lecimy.
Ciapaty, please don't break my heart. Piękny Arabie z mych snów. Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy, Wszyscy turbany z głów. A yeah.
A po co ty to czyścisz, jak to zaraz będzie uwalone?
Za duża waga.
Aha, no bo to są wykopki wysokiej wagi. Dużej wagi. <laughs> Siemandero. Siemandero, witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo i zapraszam na kolejny odcinek z poszukiwania skarbów. <laughs> Tak to nazwijmy w cudzysłowiu, nie? W cudzysłowiu. Na kolejny odcinek dobrej zabawy i pozytywnego humoru. Dzisiaj z Martyniem, może Rafonix dotrze. Także lecimy, a wam życzymy miłego seansu. Po trzech blaszkach mam pierwszą monetę. I to na oko. Na oko monetka, na wierzchu. O. Pięć fenoli. Adolfinio. Pięć fenoli adolfowych. Także fenol jest na samym początku. Guziolek. Guziolek. Arsen? A nie, pułaski. Pułaski z tych, co mnie tu chyba prześladowały, tylko z tych dużych. A to jest guziolek i petardziunia. I się narobiło. Dupa. Zipa dumna. Zipa dumna, kochani. Patrzcie. <laughs> Patrzcie na to, kurde. Pękło mi się. Pękło mi się. I co teraz? Kurde, nie wiem, czy mam taką śrubę. Masakiera. A potrzebuję to teraz na gwałt. No nic nie zrobię. Ja pierdzielę, no dzisiaj pochodzę, ale mi jest to bardzo, bardzo potrzebne.
Śmieci.
Co?
Śmieci.
No,
Dobrze, że śruba, nie.
no śruba, śruba, ale to wiesz. O. No, już koniec. Nie trzyma. Masz coś w bagażniku, żeby to usztywnić?
Jakąś trytytkę czy coś? Idę spróbować.
Krytyka raczej nie.
Ja w to nie wierzę, co Martyn tu odwalił. Fish. Fisherman, kurde. No nie, ale to chociaż coś będzie można pośmigać. Gdzie teraz? Kurde, śrubę na gwałt potrzebuję. I po zabiegu doktora Greya <laughs> doktor Grey jest pierwsza moneta. <laughs> Ale można chodzić. A już śrubkę mam załatwioną, Lorbas mi pożyczy. A, pięć groszy. A to jak to ma tak taśma działać, tutaj to ja nie chcę wtedy. dwa tysiące dziewiąty, pozdrawiamy. Dlaczego ci słabo?
Bo nie mam sił.
Dlaczego nie masz sił?
Jestem słaby.
Za dużo tego?
Czego?
A? To usiądź, odpocznij. Pomyśl, podumaj. Doktor Grey to sobie poradzi na pewno. Z cewką mi poradziłeś, to i z sobą sobie poradzisz. A tu jaka się trafiła kuzyneczka Magdy. No, tylko tato jest kurę e, reggae style. <laughs> Madzia reggae, Madzia reggae. Z Madziarów może. Madzia reggae, Madzia reggae. Tutaj chorowity, kulawy Deus. A my mamy... Kurde, srebro mam, Martyn. Silverka. <laughs> No. Jedynka? Nie, jedna druga, tak? Nie, jedynka. To nie może być jedna druga, on jest za duży. Jeden. Jeden silver groschen. No i petarda. <laughs> Można? Można. Deusiu, można? Można. Jest srebereczko. O jest. Martin, dziękuję za tą moc, którą nadałeś, kurde. <laughs> Ma tę moc, ma tę moc. Kolejna monetka. I kolejna monetka rannym Deusem popołudniowym. No, wykop się. Widziałem, że tu tego, taki, <laughs> to był ten, Filip to był konik polny, nie? W Pszczółce Maj, bo jak my już tu wszystkich nazywamy Magda, nie Magda. No dawaj Filip, wykopuj się, pomogę ci. No. O. Filip, strażnik monety. Filip, strażnik monety. O, cesarstwo. No proszę bardzo. <laughs> Filipku, danke schön, danke schön. Ma, o, jeszcze fajna, z tym napisem na dole. No i petardziunia. Dobrze jest, ale ciężko tu się chodzi. Zobaczcie, to jest takie, no, Troszkę, troszkę nam ucieka z tego zasięgu, ale to taki po prostu popołudniowy wypad, żeby się spotkać, zrelaksować i tyle. Grzyby są? Grzyby są?
No, maślaki.
Maślaki? No co? Wiesz, do czego dobre maślaki, nie? Ja wiem, ja wiem. Ty nie. Ty jesteś totalne zero.
Stary kurwa.
<laughs> Każdy ma głos jak swój stary.
Jo.
Ty nie masz głosu jak twój tata?
Nie, chyba nie, nie wiem.
Nie? Piękny. Ale to będzie cywilniak chyba, nie? Ale śliczny jest. Szkoda, że nie ma łóżka. To byśmy się walnęli na chwilę, nie?
Przydałoby się, no. Łóżko by się przydało.
Jo. Łoże rozkoszy, kurde. <laughs> Fajny. To jest dzisiaj jakaś masakra. Nie jest mój dzień chyba normalnie. Patrzcie, co teraz. Kurde. <laughs> Teraz pimpek mi się rozwalił. Ja pitole, no nie wierzę. Nie wierzę. Najpierw deusidło, teraz pimpek. To tam jest tam mały pikuś, bo to się przywiąże. Co my tu mamy? O, jakaś dama. Jakaś dama. Helga. <laughs> Germany, no to kto to może być? Helga, nie? Ojej, co to tu jest? Od jakiejś... Może to jest do przewlekania tej... Yy... Yy... Kurde, nitki przez igłę. No, to może być, czyli Helga nawlekająca. No właśnie. No ja wejdę jeszcze trochę. Trochę w ten lasek. Nie wiem, będzie się może ciężko przedzierać, ale na tym polu już nic tak nie chcę zbytnio wyjść. Mamy to wyczyszczone. Co to jest? Jakiś pewnie współcześniak? Tak jest. Współcześniaczek, dziesięć groszy. Tak, zwierzyniec to zwierzyniec. Gdzie ty tu skaczesz? Rere kum kum. <laughs> Ale ona mi się tu ukrywa. Tu jesteś. Szybka jesteś. Struś pędzi wiatr, tak? Myk, myk. Kurde. Martynio sowy zbiera. Co to jest? O. Jakaś gwiazdka. Smażył? Chyba jakaś zapinka od, od książki, coś takiego. Dobra, Martyn już przy samochodzie. To się zawijamy. Ja już mówię, same te. Ja pierdzielę!
Stąd widziałem, kurwa.
Masakra!
Ożeż kurde molek. No same sówki, ale ty żeś tu naciachał. Ja pierdzielę, mistrz ty, kurde. No to jest fant dnia dzisiaj. Ale będziesz miał obiad.
O, mamie dam, ona lubi.
Obiado, kolację, no. Kolacja z obiadem za jednym przysiadem, petarda.
No nie wszyscy lubią sobie.
O, a tu już awent widzę przygotowany dla młodego Greja. Ale to żeś tu kurde nawymiatał, nie? Petardziunia. W tej trawie one rosły. No ja, jak zauważyłeś, to dobrze, nie?
Z góry zauważyłem dwie.
A teraz już nic.
Patrz. Z góry zauważyłem dwie.
A,
A później już
no ale dzisiaj wygrałeś wykopki grzybowe.
w jednym miejscu.
Kończymy, nie Martynie? Martyn mówi, jeszcze musi grzyby zamarynować. Jeszcze <laughs> pełno roboty przed nim. No to widzicie. Dobra, kurde, no nazbierane grzybów. Nazbierane grzybów. Deus. Śruba kaput. Pinpointer, smyczka kaput. <laughs> My trochę już też kaput, nie? Trochę kaput, ale to nic, znowu na pozytywnie. Jakiś silver wpadł, no to jest srebro, no to czarny kciuk wlatuje. Nie jeden by chciał mieć silvera, chociaż tam wcale za dużo innych rzeczy nie było, ale i tak było fajnie. A wy wiecie, co macie zrobić, jak wam się podobało.
Słoneczki.
<laughs> Nad Martynem zostawić dzwoneczek, subskrypcję, taktyczny komentarz, że było zaje fajnie i w ogóle nie ma innej opcji. I co? Widzimy się na następnej filmie. Nara, do zobaczyska.